O kogo znowu diabli niosą? Czego?
Dzień dobry pani.
No jaki dobry tam, dobry, od razu dobry.
No dobry, proszę pani, pani z, ze mną wygrała los na loterii.
To los na loterię, ja ci dam loterię, ty, żeby tam nie wrzucać do skrzynki żadnych śmieci, żadnych reklamówek, żadnych ulotek, żadnych zapraszanek, namawianek, nic!
Mm.
Czego znowu?
Czy Julkę Kapulet zastałem?
Kto zastałem?
Romek Montewka.
A, Romek! To ty! Było tak od razu.
Dzień dobry, mamuniu.
To ja ci dam mamunio.
Wyjdzie?
Co wyjdzie?
No Julka!
Ale tylko na balkon. I żeby się nie truł długo.
Jula.
E, Romek, gdzie żeś?
No tu.
Gdzie to?
Na dole!
A, Romek. Czemu ty jesteś Romek?
No to szczeliło jej, a kim mam być?
A kimże ty jesteś, że tak nocą osłonięty wdzierasz się w moją samotność?
Chyba naćpana. Przecież byłem tu sto razy.
Odrzuć swoje imię, Romek, a za to imię weźmie całą.
Żebyś wiedziała, trzymam cię za słowo. Tylko wiesz co, Jula?
No.
Twoja matka to raczej za mną nie wypada.
Co?
Yy, yy, nie przepada.
No nie. Wiesz co? Ona mówi ciągle, że ten nasz związek to jest ten, no wiesz, nie?
No.
Mejzelians!
Ten twój drugi to jest, dopiero jest Mejsterians.
O, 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 o.
Źle złym ludziom żyć na świecie.
A ty się odwal od mojej matki, o!
To wy o niej nic nie wiecie. Jula, nie wygłupiaj się, chodź. Z winem przyszłem.
Trzy słowa, Romeczku. Nim powiem dobranoc.
O! Czy mam odejść niezaspokojony? Czy tego właśnie chcesz?
Nie będę się truła. Idę oglądać na dobre i na złe.